Po pierwsze bezpieczeństwo szpitala, dlatego że szpital będzie mieć własne ogrzewanie, własny system ciepłowniczy. Do tej pory mieliśmy i dalej w tej chwili mamy. Po drugie oszczędności ekonomiczne, czyli zmniejszenie zużycia energii cieplnej przez szpital, bo produkujemy to w sposób nowoczesny. Po drugie zmniejsze koszty na energii elektrycznej, dlatego że te urządzenia to jest elektrociepłownia pracująca w układzie kogeneracyjnym, czyli produkujemy ciepło i produkujemy prąd jednocześnie, czyli mamy oszczędności ekonomiczne. Oraz po trzecie, myślę, że dla nas wszystkich to jest ważne, zmniejszenie emisji CO2. A zmniejszenie emisji CO2 to jest ochrona środowiska, więc te wszystkie elementy połączone w jednym projekcie są gigantycznie ważne dla naszego szpitala. Oszczędności, które będziemy generować z realizacji tego projektu, będą reinwestowane w rozwój naszego szpitala. Cały projekt to jest 23 miliony złotych, ponad 8 milionów złotych to jest własne pieniądze szpitala, pozostałe pieniądze to jest dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego. Tutaj wzięliśmy udział w postępowaniu konkursowym ogłoszonym przez prezydenta miasta Opola, przystąpiliśmy do projektu i wspólny projekt nasz i ZOO, pan prezydent zgłosił do samorządu województwa opolskiego, który dostał dofinansowanie. Na pewno jest dzisiaj szyta na miarę naszego szpitala. Jeżeli będziemy budować nowy obiekt, to będziemy się zastanawiać, czy nie budować go w technologii zeroemisyjnej. Wszystko zależy od środków, które pozyskamy, ale jeżeli będzie to w technologii zeroemisyjnej, to na pewno ta elektrociepłownia będzie mogła wspomagać tam te budynki.
Dzisiaj zamyka się projekt, który trwał kilka lat. Myśmy byli partnerem w tym, w zasadzie liderem w tym projekcie i on polegał na dwóch inwestycjach. W dwóch częściach miasta były paskudne kominy, które zatruwały przyrodę, zatruwały powietrze. No i były nieekologiczne i też nieekonomiczne. W związku z tym udało się pozyskać dofinansowanie. Teraz to jest drugie w kolejności święto, dlatego że otwieramy taki system kogeneracji przy szpitalu uniwersyteckim, przy Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym w Opolu. I to jest bardzo nowoczesna instalacja właśnie gazowa, kogeneracyjna do zarówno ogrzewania, jak i tworzenia energii elektrycznej. W nasz projekt, który był zlokalizowany na obszarze ogrodu zoologicznego, on się zakończył już w 2002 roku, także jest to finał czegoś, co było bardzo ważne dla miasta, to poprawia i jakość powietrza, także i ekologię, ale także i ekonomikę tych dwóch obiektów.
Takie inwestycje są bardzo istotne w tej chwili, przede wszystkim ze względu na ochronę środowiska. Wyeliminują nam w znacznej mierze CO2 i umożliwiają produkowanie czystej energii. Poza tym produkcja tutaj prądu dla szpitala jest dodatkowym efektem, to co pan profesor wspominał, będą pewnie znaczne korzyści finansowe w przyszłości dla szpitala. Ale też trzeba powiedzieć, że jest to inwestycja trudna, mimo że mamy już szereg doświadczeń z takimi instalacjami, to jednak z punktu widzenia organizacyjnego inwestycja, która zajmuje ponad półtorej roku czasu, jest inwestycją trudną i wymaga dobrego zorganizowania się ze strony generalnego wykonawcy.